Dzisiejszy magazyn kulturalny rozpoczynamy od konferencji dotyczącej pabianickich obchodów Roku Moniuszkowskiego. Ich organizację w naszym mieście podjął się Miejski Ośrodek Kultury.
Witam Państwa serdecznie na konferencji poświęconej obchodom dwusetnej rocznicy urodzin Stanisława Moniuszki. Rok dwa tysiące dziewiętnasty został w naszym kraju ogłoszony rokiem moniuszkowskim, w którym to organizowane są imprezy w całej Polsce dotyczące upamiętnienia narodzin tego niezwykłego twórcy i muzyka. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Polsce planowanych jest ponad sześćset tego rodzaju imprez. Dzięki temu, że mieliśmy tak wspaniałego kompozytora, mamy czym się pochwalić. Moniuszko skomponował ponad dwieście sześćdziesiąt pieśni o charakterze narodowym i patriotycznym i temu właśnie ma służyć Rok Moniuszkowski. Miejski Ośrodek Kultury również pragnie włączyć się w te obchody i dzięki pomocy Łódzkiego Domu Kultury, który jest, który ogłosił konkurs na projekt dotyczący imprez, które mogą zorganizować lokalne instytucje kultury, otrzymaliśmy dotację, która to pozwala nam zorganizować obchody Roku Moniuszkowskiego również w Pabianicach. Łódzki Dom Kultury jest współorganizatorem tego wydarzenia, które, które będziemy mieli okazję oglądać i brać udział w Pabianicach. Jeżeli chodzi o same obchody tutaj u nas w Pabianicach, główne obchody i koncert finałowy całego projektu odbędzie się dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie siedemnastej. I skorzystamy tutaj z wielkiej pomocy naszego partnera, mianowicie Fundacji Niezależny Fundusz Kultury, Polkan Art z Warszawy, którego prezesem, współtwórcą i założycielem jest Aleksander Ładysz. Na pewno łatwo się zorientować, że jest to syn naszego Bernarda Ładysza i on również będzie obecny na naszym koncercie. Przygotowaliśmy dla Państwa dwa bardzo ważne wydarzenia. Jedno z tych wydarzeń to będzie wystawa Witolda Myserowicza, naszego polskiego grafika i karykaturzysty, który w czasach świetności i w czasach twórczości Stanisława Moniuszki projektował plakaty, które były promowane i pokazywane na wszystkich najważniejszych uroczystościach i koncertach, które odbywały się w Polsce i za granicą. Dzięki Fundacji Niezależny Fundusz Kultury otrzymaliśmy dostęp do tych plakatów i będzie je można zobaczyć na przepięknej wystawie, która również już się montuje w naszym Miejskim Ośrodku Kultury. Bardzo oryginalnych, bardzo nietuzinkowych. Przypominam, że wówczas nie było grafiki komputerowej, więc naprawdę te plakaty mają niezwykłą wartość. Oprócz tego na koncercie w dniu dwunastego października będziemy mogli posłuchać światowych, światowej sławy artystów, mianowicie Natalii Kowalenko, sopran, Aleksandra Ładysza, już wcześniej wspomnianego przeze mnie śpiewaka operowego, oraz Jarosława Domagały, który będzie akompaniował na fortepianie. Wszyscy oni mają bardzo bogatą twórczość artystyczną, którą i promocję kultury wysokiej w naszym kraju, a także poza jej granicami. Pan Aleksander Ładysz zapowiedział również dla uczestników koncertu, który, który wspomnę jest, na który wstęp jest bezpłatny, wolny, niespodziankę dla publiczności, o której nie chciał mi powiedzieć, ale myślę, że będzie bardzo wysokiej jakości. My z kolei jako Miejski Ośrodek Kultury przygotowaliśmy nagrody i również niespodzianki dla uczestników koncertu. Zdradzono mi również tajemnicę, że będzie animowana publiczność. Będziemy wspólnie również śpiewać pieśni Stanisława Moniuszki, a wśród repertuaru, który usłyszymy, nie zabraknie najpiękniejszych pieśni polskich, między innymi z Halki i ze Strasznego Dworu.
Czas na kolejne zapowiedzi. Klub Podróżnika P T T K i Miejska Biblioteka Publiczna w ostatni piątek września zapraszają na spotkanie z Jolantą Łacwik-Becht. Krajoznawczyni z Pabianickiego oddziału P T T K opowie o tegorocznej pielgrzymce do Ziemi Świętej. Spotkanie zatytułowane Od Jana Chrzciciela do Chrztu Jezusa rozpocznie się o godzinie osiemnastej trzydzieści w Galerii Ex Libris Miejskiej Biblioteki Publicznej. O tym koncercie mówiliśmy tydzień temu, dziś raz jeszcze przypominamy i zachęcamy do uczestnictwa w tej muzycznej uczcie.
Szanowni Państwo, niemal równo dwadzieścia pięć lat temu w murach Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach odbyła się pierwsza próba zespołu Tipsy Drivers. W związku z tym chciałem bardzo serdecznie zaprosić Państwa na nasz okrągły jubileusz.
który odbędzie się dwudziestego ósmego września o godzinie dziewiętnastej w Miejskim Ośrodku Kultury w Pabianicach. Wystąpią wspaniali zaproszeni goście, między innymi Blues Junkers, Harp Friends, czyli wspaniali harmonikarze z Zielonej Góry, z Rzeszowa, z Warszawy oraz inni zaproszeni goście, ale nie chcę wszystkiego zdradzać, bo wszystko wyjaśni się już dwudziestego ósmego września w Miejskim Ośrodku Kultury w Pabianicach o godzinie dziewiętnastej. Wstęp jest wolny, także bardzo serdecznie zapraszam. Dla wszystkich chętnych po tej uroczystości zapraszamy również na muzyczne after party, które odbędzie się w klubie Zielona Górka na ulicy Zielonej. Bądźcie z nami koniecznie, Tipsy Drivers.
Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia oraz Muzeum Miasta Pabianic rozpoczynają kolejny cykl koncertów Muzyka w Zacnym Dworze.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie i bardzo gorąco po wakacjach w imieniu Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Pabianicach i oczywiście zapraszam na nasze koncerty. Pierwszy z nich już niebawem, drugiego października w środę o godzinie osiemnastej w Muzeum Miasta Pabianic. Uczcimy w ten sposób Międzynarodowy Dzień Muzyki. Gorąco polecam, bądźcie Państwo z nami.
Teraz czas na premiery filmowe. W piątek na ekrany Kina Tomi wchodzi polski film Legiony. To superprodukcja o legionowym pokoleniu lat tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset szesnaście, które wywalczyło Polsce niepodległość. To epickie widowisko historyczne zrealizowane przy użyciu najnowocześniejszych technik filmowych. Ukazuje młodych ludzi bez wahania rzucających się w wir walki o odzyskanie państwowości, ale także tych, którzy dopiero zrozumieli, że tylko w wolnej Polsce zrealizują swoje marzenia. Uniwersalna opowieść o wchodzeniu w dorosłość w trudnych czasach i dojrzewaniu do wspólnoty. Wielka historia jest tu tylko tłem dla rozgrywającej się na pierwszym planie love story. W sobotę dwudziestego ósmego września coś dla miłośników komedii familijnych, amerykańska produkcja Był sobie pies dwa. To kontynuacja hitu, który w Polsce zachwycił widzów w każdym wieku. Wszystkie psy doskonale wiedzą, że życie ma sens tylko u boku ukochanego pana lub pani, ale czasem trzeba się nieźle nabiegać, żeby za nimi nadążyć. Od soboty w kinie Tomi można też oglądać Wyprawę Magellana. To animowana megaprodukcja, która przeniesie widzów w każdym wieku prosto na pokład okrętów pod dowództwem Ferdynanda Magellana i Juana Sebastiana Elcano. Flota pięciu potężnych okrętów opuszcza Sewillę w tysiąc pięćset dziewiętnastym roku pod dowództwem Magellana wraz z jego załogą liczącą ponad dwustu marynarzy.
Magazyn kończymy przeglądem nowości wydawniczych.
Joanna Bator, Purezento. Autorka znana z książek psychologicznych, obyczajowych, ale także książek opisujących Japonię. Autorka w swojej najnowszej książce po raz kolejny zabiera nas do Japonii, która jest krajem jej bardzo bliskim. Książka opowiada historię kobiety, która, której umiera chłopak. Ona próbuje poradzić sobie z, z tą stratą. Mieszkając w Japonii uczy polskiego, angielskiego. Pewnego razu podczas jednej z lekcji poznaje pewną Japonkę, która pokazuje jej inne sposoby życia, nie takie, jakie zna z Polski. Tutaj w tej książce przewija się przez większą część taka filozofia zen, filozofia spokoju. Warto nawet zwrócić na okładkę tej książki. Mamy tutaj takie złote ślady. Działalnością, którą się zajmuje bohaterka tej książki, jest między innymi naprawa japońskiej ceramiki, bo oni tą ceramikę popękaną próbują jakoś naprawić złotem. Czyli te miejsca popękane wypełnia się złotem. I to jest, myślę, taka metafora tej książki, jak naprawić swoje popękane życie. Książka bardzo spokojna, idealna na długie jesienne i zimowe wieczory. Czarny kot, biała kotka. Książka dla dzieci autorki włoskiej Silvii Borando. Książka między innymi zdobyła nagrodę Nati per Leggere we Włoszech. Opowiada o różnicach, które nie muszą wcale dzielić, ale mogą nas łączyć. Bohaterami opowieści są biała kotka i czarny kotek. Czarny kotek wychodzi tylko w dzień, biała kotka tylko w nocy. Gdzieś w tym momencie, kiedy noc spotyka się z dniem, kotki również się spotykają i poznają swój świat. Znaczy każdy kotek pokazuje swój świat. Na przykład czarny kotek w dzień lubi obserwować muchy, a biała kotka w nocy lubi obserwować świetliki. Kotki zaprzyjaźniają się ze sobą, a może nawet będzie między nimi coś więcej. Książka uczy dzieci, że nie musimy być tacy sami, jeśli chcemy się przyjaźnić czy kochać, a różnice mogą nawet być pomocne tutaj, ponieważ możemy poznać dzięki temu świat innej osoby, to jak ona ten świat postrzega. Czarny kot, biała kotka, taka pouczająca książeczka dla dzieci. Warto przeczytać z dzieckiem.